Czy zastanawiałeś się, ile teraz warty jest Huge Pegasus? Zaraz ci na to pytanie odpowiem. Zostaw lajka i oglądaj. Jak sami widzicie, cena, która zwykłego Huge Pegasusa, tego ostatniego 12, kosztuje 24 tysiące dolarów. To nie jest aż tak jeszcze niebotyczna kwota, jaką byśmy mogli się spodziewać. Pamiętajmy, że kiedy Preston zdecydował się wystawić te Huge Pegasusy, one zaczynały od ceny 50 dolarów i potem było to oczywiście jak typowa aukcja, gdzie ludzie się przebijali i dawali więcej. Obecnie cena czy wartość tego Huge Pegasusa to 24 tysiące dolarów, więc nie jest to jakaś aż tak przytłaczająca kwota, ale mamy jeszcze Huge Pegasusa Rainbow. Huge Pegasus Rainbow już troszkę więcej kosztuje. Zobaczcie sobie, 2 miliony 456 774 dolary i 44 centy, co na polskie złote to jest 10 milionów 400 tysięcy złotych. Tyle kosztuje ten Huge Rainbow Pegasus. Nie wiem, kto go posiada. Znaczy jakiś Aloha T. To nie wiem, jaki to jest youtuber, czy streamer, czy kto to jest. No ale słuchajcie, jeżeli ktoś by zdecydował się kupić, to kupi go za właśnie tyle. To jest naprawdę niebotyczną ceną. 2 miliony, 10 milionów złotych za takiego peta. Kurka, no powiem wam szczerze, że to jest szalone, co tu się dzieje. No ale jeżeli ktoś miał pieniądze, to ładnie zainwestował, bo pierwsze kosztował na początku 50 dolarów, a teraz 10 milionów. Więc ta cena, obstawiam, że jeszcze będzie rosła z biegiem czasu. No i ktoś, kto posiada tego Pegasusa, jest naprawdę prawdziwym milionerem. To tyle, do zobaczenia.